Cześć, witajcie. Dzisiaj króciutko luźne tematy. W ogóle wczoraj czy przedwczoraj? Chyba to było wczoraj. Byłem <laughs> w WorkStyle w Chrzanowie, bo to blisko od, od Oświęcimia, więc mm, capnąłem rękawiczki jakieś tam, które mi brakowało. Yy, mianowicie takie. Dostałem w prezencie koszuleczkę bardzo fajną na testy. Koszuleczka sobie jest spoko, ale nie mówimy dzisiaj o tych rzeczach. Możecie przejść sobie do, do strony i znajdziecie, bo widzicie, co, co jest na załączonym obrazku. Takie rękawice do testów. Tego jeszcze nie testowałem, nie używałem, ale najfajniejsza rzecz, którą, którą, no dwie najfajniejsze rzeczy, dobra, które mi się udało, udało zdobyć do testów. Nie ten, tylko ten drugi trzeba. To jest tak, rękawek antyprzecięciowy. Nie wiem, w jakich sytuacjach można go używać ekstremalnie, w jakich, ale na pewno przy konstrukcjach stalowych, przeciąganiu kabli, nie wiem, jak on się sprawdzi przy jakichś elektronarzędziach, czy tam ewentualnie, wiecie, jakby coś, coś szarpnęło. Nie chciałbym, żeby mnie szarpnęło. Natomiast przy przeciąganiu tam jakiś i tak dalej, bardzo fajny. Również jako ochrona przed iskrami na przykład przy cięciu, nie? Jak najbardziej spoko. No i też jako w, ocieplenie, nie? Pracujemy w krótkim, a zrobiło się fest zimno w jakiś sposób, no to jesteśmy w stanie się tam jakoś poratować czymś, nie? Gdyby trzeba było. Otarcia, ym, inne, inne uszkodzenia, no powiedzmy mechaniczne nawet, nie tylko, ale mechaniczne powiedzmy, nie? Spawacze też mogą znaleźć takie rękawki dla siebie do wysokich temperatur. Ja sobie będę testował pomału, jeszcze specjalnie nawet nie poczytałem o tym za dużo. A druga taka fajna rzecz, którą mi się udało, ale już, już sobie zakupiłem to, to są spodnie krótkie Moro. Bardzo fajne. Te Carhartty są mega na wypasie. To jest taka bawełna, dość miękka, ale grube spodenki, świetnie zeszyte. No i fajne na lato, takie luźne, przewiewne, nie? Aha, no bo są na mega promocji, dlatego sobie zakupiłem. Dobre, słuchajcie, dzisiaj kontynuujemy temat znowu luźny, luźna rozmowa o Qbrick System Pro, bo po sesji zdjęciowej Qbricka zostawiłem jeszcze specjalnie cztery organizery i pięć Technician Case'ów z wyposażeniem, żebyśmy sobie zobaczyli na to, jak można coś tam poukładać i jakie ja, jakie ja tam rozwiązania wykorzystałem. Głównie będziemy mówili o piankach i głównie będziemy mówili o dwóch organizerkach, które, głównie pianki, no dwa organizerki, które są wyposażone w drobiazgi. Bardzo małe, niewielkie drobiazgi potrafią sobie czasami prze, no, przesypać się, nie? Więc ja tutaj po prostu wrzuciłem na dno filc czarny. Tam jest czarny filc.
To nie jest dno organizera, to jest filc. Filc podnosi mi, dystansuje mi od podłoża, od dna organizera kuwety i one lepiej dociskają do pokrywy, do przeźrocza. Dzięki temu no, nie przesypuje się w tym momencie już, nie? Taki mały zabieg. Można też ewentualnie pod, pod te kuwety podkleić kawałki jakiejś uszczelki, nie wiem, miękkiej, nie? Typu D, czy jakaś taka płaska bardziej uszczelka mięciutka i to się będzie fajnie tam poddawało, no a nie przesypują się te drobiazgi, nie? Już takie naprawdę drobne elementy. Także ja radzę sobie w ten sposób, jeżeli mam już takie ultra drobne rzeczy. Drugi z tych małych organizerów nie, jeszcze będzie Wago, a potem będziemy już o piankach rozmawiać. Wago, e, moi drodzy, wrzucone w większym organizerze i to nie jest jakiś tam mega wow, no bo to po prostu jest nasypane trochę materiału. Natomiast warto powiedzieć, że te większe organizery tu już nie mają kuwety, one są większe o dwa pojemniki, jakby mamy więcej miejsca, nie? Ale nie mamy już kuwetek. Mamy do wyboru kilka tam różnych wielkości kuwetek, więc można sobie wrzucić w takich, czy w tych dzielonych połówkach, nie? Czy w jakichś takich bardziej e, prostokąt, no kwadratowych trochę już prawie. Można wrzucić trochę więcej materiału, czyli większe złączki na przykład. E, Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że wymiar organizera tutaj wewnątrz, tego dużego i tego małego, jest taki, że pozwala użyć jedne, jeden rodzaj pianki po to, żeby w piance coś tam wrzucić. Te pianki można przeciąć na dowolną długość i zrobić część jako narzędzie, a część jako materiał. Na przykład zszywacz, zszywki, nitownica, nity, jakaś tam zaciskarka i jakieś tam końcówki czy cokolwiek innego. I jak najbardziej to jest, to jest fajne rozwiązanie. Zabieramy jeden temat i idziemy na robotę. I mamy materiał i mamy narzędzie, nie? Szczególnie przy tematach, które są w jakiś sposób rzadko wykonywane, nie? Żeby nie zapomnieć. A mi się zdarza zapomnieć, więc ja taki system e, antyzapominalski sobie e, w niektórych rzeczach zastosowałem. E, no, aczkolwiek teraz się zaś przepakowywałem i to jest w rozsypce, jest bałagan na razie, ale będę układał. E, dzisiaj rozmawiamy głównie, jak już mówiłem, o wkładach piankowych, więc i w organizerze. To jest rzecz, która już jest na gotowo u mnie na zawsze zrobiona, przynajmniej na razie. E, przyrządy Wicha i one są zabezpieczone, bo one były bez opakowania, więc zabezpieczyłem je w opakowanie plastikowe, nie? Z, z Qbricka, organizer, i są ustabilizowane pianką. Ta pianka się tam poddaje, więc nawet jakby okazało się, że coś tutaj uderzy albo naciśnie, no to to mocne przeźrocze myślę, że bardzo dużo wytrzyma, zanim się uszkodzi, no ale ochrania nam też niesamowicie zawartość.
Organizer opisany już mam. No to tam do sesji były, chyba żeśmy to przepa- przepakowywali, albo sobie to okleiłem. Nie, dobra, naklejka była ściągnięta. Teraz przypomniałem sobie i nakleiłem po sesji zdjęciowej z powrotem naklejkę, bo jak przygotowywałem, to sobie to okleiłem już trochę za szybko. Do zdjęć nie mogło być oklejone. No i tyle. Fajny temat, nie? I teraz na przykład jakbym chciał pożyczyć tacie, tata jest elektrykiem, no nie przyrządy, no to dam mu z całym opakowaniem i może sobie to tam na to narzucać coś jeszcze. Nie musi się stresować, że one gdzieś tam są, wiecie, luzem, tak jak były jako nowe, więc fajny temat. Yy, przyrządy zabezpieczone takim organizerem, szczególnie te czerwone skrzynki, nie? One są mocne, bardziej odporne na jakieś tam uszkodzenia mechaniczne, więc spoko. Dobrze, wkrętary. Wkrętary, moi drodzy, to już jest wyższy organizer i to jest przygotowane do zdjęć oczywiście, do, do, do wideo, do zdjęć. Brakuje tutaj ładowarki, ponieważ nie pasowała mi razem z tym wkładem piankowym. Bez pianki to się mieściło, no ale chciałem akurat jeden też organizer w taką piankę wyposażyć, żeby to było fajnie przez to przeźrocze widoczne, więc tak, tak zdecydowałem. Pewien luz na te akcesoria, bo one po prostu tutaj lekko wskakują i to jest też patent na sprawną pracę, nie? Zamiast to wciskać tam i potem się szarpać z tym, żeby to wyjąć, to robię tak, że dystansuję je od podłoża na tyle, żeby już były blisko przeźrocza, one mi i tak nie wylecą, ale lekko, lekko się je wyciąga, nie? Baterie po prostu wrzucone tutaj w te luźne przestrzenie, ponieważ yy, baterie po prostu są na taką wysokość, że mógłby tu nawet je kawałek pianki, czy tam na dole coś zrobić jeszcze, one dotykają po prostu do przeźrocza. Tyle jeżeli chodzi o ten organizer. Fajna rzecz, po polecam, jeżeli nie macie albo przepakowujecie się do systemu, akurat Qbrick System Pro, no to polecam też się zastanowić nad organizerami jako transport, przechowywanie elektronarzędzi, niektórych elektronarzędzi, czy po prostu nawet narzędzi jakichś tam, nie? Technician Case'y. Teraz. Mam tych skrzynek kilka przygotowanych. W sumie tam nie pamiętam, czy Wam mówiłem kiedyś, czy nie. trzydzieści skrzynek ogólnie przygotowałem na sesję. Tam żeśmy jeszcze jakieś roszady robili, więc tam, więc tam może, no ale i tak trzydzieści było przygotowanych. E, zaczniemy sobie od czarnych. W czarnych nie mam tego opisanego, więc będziemy losować, co tam jest. Zobaczymy. Kątóweczka.
Jedna kątówka mi się zmieściła, akumulatorowa, bez ładowarki, bez akumulatorów, bo taki jest zamysł mój. Ja wożę narzędzia bez akcesoriów, znaczy bez, sorry, bez zasilania jakby akumulatorowe. Zasilanie jeździ w osobnym, w osobnej walizce. No i kompletuję zestaw tak, że biorę narzędzia, które mi są potrzebne, ewentualnie adapter sieciowy do zasilania z sieci, nie? I ewentu-, no ewentualnie zawsze <laughs> wtedy jadą akumulatory. Akumulatory jadą zawsze, plus narzędzia, które będę używał, bo nie zawsze potrzebuję kątówę, nie zawsze potrzebuję multinarzędzie, wyżynarkę, szlifierkę oscylacyjną, jakieś tam inne narzędzia, nie? Tak to, czy wkrętary duże, czy, czy małe, trzydziestosześcio czy osiemnastowoltowe, tak to wygląda. Tutaj już są wycinane wkłady, zresztą we wkrętarkach też były maszynką na gorąco moją do cięcia. Drut oporowy z Allegro, yy, chyba milimetrowy i zero osiem mam, albo zero siedem, coś takiego. Yy, no i tam wiadomo, transformator, trochę drewna i maszynkę można fajną szybko zrobić. O tej maszynce jakieś tam filmy są, o tym wycinaniu też, więc jak kogoś bardzo interesuje, to sobie przejdzie i tam poszuka. A wiadomo, że jak to szuka, to znajdzie, nie? Dobrze, dalej mamy urządzenie laserowe? Nie. Mamy multinarzędzie. Dobrze. I się wygadałem, że tam jest urządzenie laserowe. Multinarzędzie dość prosto mi się zapakowało tutaj w ten, w ten case'ik, ponieważ mam akcesoria wrzucone w oryginalnym takim pudełeczku. No i plus do tego multinarzędzie znowu bez baterii, ale wyciąłem go tak, że mogę go ze sprzętem wsadzić. No i wtedy ten osprzęt tutaj jest na stałe, a bateria i tak nigdy nie wozimy z zamkniętą baterią, znaczy z zaczepioną baterią do urządzenia. Urządzenie zostawiamy w ten sposób. Ja mam taki system, że baterie zawsze lądują w skrzynce z bateriami, bo one na drugi dzień mogą być potrzebne z innym narzędziem i, i tak to u mnie wygląda. Dobrze. Chciałem Wam pokazać, ile, jakie narzędzia w tych piankach zajmują, bo to nie wszystkie się da tak fajnie w piankach ułożyć. To nie są raczej jakieś mega pojemne, ogromne walizy, ale na bardzo dużo zestawów narzędzi, czy tych elektronarzędzi plus coś tam wystarczają, no nie? Tutaj na przykład zestaw urządzenie laserowe plus akcesoria wszelakie. No to tutaj już jak najbardziej jest ładowareczka, jest uchwycik, wszystko to, co w standardzie tam w Nivelu było, plus jeszcze jakiś tam detektor wrzuciłem, no spoko. Tutaj mam, tutaj mam w zasadzie wszystko, co mi jest potrzebne do pracy z urządzeniem laserowym, no nie? I mam to fajnie zabezpieczone. Można ewentualnie się pobawić, coś tutaj jeszcze jakieś pianki nakleić, żeby to tak miękko dociskało. Natomiast w tym przypadku w, To, co ja tam akurat potrzebowałem do sesji zdjęcio-, zdjęciowej, już dodatkowej pianki nie robiłem, bo tam chodziło o to, żeby użyć tego standardu, który Qbrick dostarcza gdzieś, nie? Ja na co dzień bardzo dużo korzystam z Heat System, z Sustainerów Hikoki, jeżeli chodzi o elektronarzędzia, i akurat lasery również mam cały czas w tamtym systemie. Inne skrzynki na inne narzędzia, ale elektronarzędzia zostawiam sobie w tamtych skrzynkach. One mają niesamowity jakby stosunek tego miejsca wewnątrz do tego, co zajmują na zewnątrz, i świetnie się to w aucie, akurat w moim aucie się to świetnie układa, więc nie kombinuję, nie cuduję. Bardzo mi siadły te sustainerki. Wiadomo, że tam jeżeli chodzi o transport i tak dalej, no to one nie są takie mega cudowne jak na przykład zestaw na karcie Qbricka czy platformę tam mam do tego. No, ale jak coś to używam, mam jeszcze taki wózek stary z DeWalta i tym po prostu wożę duże ilości skrzynek albo jakiś wielki słupek, jeżeli potrzebuję spięty przewieźć gdzieś tam nawet po schodach czy po jakimś nierównym terenie, to wtedy ten wózek biorę. Wózek Staff System, taki stalowy, nie? E, dobra. Tutaj mamy urządzenie laserowe numer dwa i o tym troszeczkę też powiemy, albo warto. Fajne urządzenie Geofenel, bardzo fajne urządzenie i dlatego specjalnie go tutaj, że tak powiem, zaadoptowałem. Ono było w jakiejś takiej torbie z pianką w środku też, takie dość twarda, dość twarde opakowanie, ale, ale z zewnątrz nie walizka, tylko taka torba powiedzmy. I urządzenie bardzo fajne, lubię z tym pracować. Kompensator magnetyczny, ale wysokiej jakości. Zielona wiązka. Akcesoria niestandardowe. Coś tutaj ze standardu wziąłem, jakąś tam tarczkę i tak dalej, ale wziąłem sobie tu, wrzuciłem mój ulubiony uchwyt Boscha M B jeden. I to jest uchwyt, który na dzień dzisiejszy jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby coś podeszło nawet blisko do tego uchwytu. On po prostu bardzo fajnie na magnesach siada na rurce albo na profilu. O tyle, o ile inne na profilach jeszcze tam fajnie siądą czasami uchwyty, to na rurze żaden na magnesie. I ja niczym tego nie dopinam dodatkowo do na przykład multipodpory, nie? Pyk i pracuję. Ściągam, waliza, skrzynka, koniec. Poza tym uchwyt bardzo sensownie wykonany, niesamowicie stabilny i funkcjonalny i porządny. Dlatego ten będę na ten moment jeszcze cały czas polecał jako numer jeden dla mnie. Przynajmniej. Bardzo fajny też jest taki mały statywik. To jest z Laserka Pro któregoś. I ten statywik pozwala na mikroregulację poprzez te pokrętła, na przykład na posadzkach, nie? Postawię sobie na płyteczkach i tam sobie obrócę do fugi, nie? dziesięć metrów dalej. Cyk, ustawię. Jest urządzenie ustawione. Mogę tam płytkować, czy coś tam montować. Montować dalej, nie? Fajne, fajne akcesoria, które warto mieć. A już to chyba mówiłem kiedyś, ale co tam.
Ale co tam? Jak gadamy, to sobie pogadamy. Prawie kończymy, ale zanim to jeszcze wiertareczka, która też jest bardzo fajna. To jest osiemnastka z Hikoki. Niekoniecznie musicie zieloną wybrać, ale taka mała jest bardzo fajna do kołeczków, do instalacji jakichś tam montaży, rureczki, kabelki, profilki, sucha zabudowa. Świetny temat. Ja tutaj w zestawie mam największe wiertło czternastkę, natomiast takie sześć, osiem, dziesięć, nawet i w betonku polecam elegancko. Jeżeli chcemy mieć na dłużej, no to wtedy ósemeczka bateria, nie? Żeby nie, nie latać, ale tu już się waga robi. Cały urok tej wiertareczki jest z baterią czteroamperogodzinną, bo myślę o multivolt, nie? Bo jest dwa i pół na cztery albo cztery na osiem, coś, coś takiego to jest. Więc przy osiemnastu woltach mam czteroamperogodzinną baterię, to multivolt, nie? Wieszaczek, super się z tym pracuje. No i ona się super mieści w tym, w tym niewielkim systemie skrzyń narzędziowych, nie? Warto jest wyhaczyć taki, taki case'ik, taki pudełeczko, żeby tam inne akcesoria powrzucać, nie? Tutaj akurat nie ma podkuwania, więc, więc nie ma problemu. I luzem wiertło, które kupiłem do wiercenia gdzieś tam jeszcze przez jakieś stelaże. Coś tam miałem wywiercić tak, tak dalej trochę, jakiś kołek, a nie dało się wiertarką wejść odpo- odpowiednim kątem, nie? Trzeba było wiercić dłuższym wiertłem, żeby, żeby to tam ogarnąć. No tak to jest gdzieś na remontach, się czasami zastanie coś i ciężko sobie tam poradzić, nie? No ale wycieczka do metalowego blisko miałem, zakupiłem co trzeba i poradziłem sobie. Najważniejsze to sobie jest poradzić. Jak to mój tata zawsze mówił, żeby nie stwarzać problemów, tylko, <laughs> tylko sobie poradzić w miarę szybko, znaleźć rozwiązanie. W tym filmie to wszystko. Życzę Wam, jak zwykle, miłej pracy. Trzymajcie się. Hej.